Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Zapraszam Was dzisiaj na test jednego i ostatniego z trzech podkładów, które kupiłam ostatnio na promocji w Rossmannie. Z tym, że ten podkład nie wchodził na tą promocję. Ale i tak go kupiłam, bo kosztował piętnaście złotych, więc czemu nie? Strzeliła butelka, nie wiem, czy słyszeliście. Mamy tutaj podkład Eveline Satin Matt. Długotrwałe matowienie, idealny kolor cery, filtrowany śluz ślimaka i Moist and Vital Complex. cztery w jednym generalnie tutaj mamy. No, jak to zwykle w Eveline bywa, jest osiem w jednym, cztery w jednym, dziesięć w jednym. <laughs> Nie, oni tak właśnie, jak, nie wiem, u nich najczęściej właśnie jest coś tam w jednym, wszystko w jednym. Ja go mam w odcieniu sto dwa Wanilia i to jest chyba drugi od, po najjaśniejszym, czy jakoś tak. Nie wzięłam najjaśniejszego, ponieważ sprawdzałam sobie z testerami te kolory i ten najjaśniejszy wydawał mi się zbyt jasny po prostu dla mnie na ten moment. Matująco kryjący podkład Satin Matt zapewnia satynowy efekt makijażu. Matuje, wyrównując koloryt cery. Aksamitna konsystencja łączy możliwość stopniowania krycia i komfort użytkowania. Podkład wyrównuje powierzchnię skóry, minimalizując widoczność porów i ukrywając niedoskonałości. Formuła bogata w filtr... Człowiek chce ładnie przeczytać i mu nie wychodzi, no. Formuła bogata w filtrowany śluz ślimaka stapia się z cerą, ujędrnia i zapewnia idealne krycie bez efektu maski. Innowacyjny Moist and Vital Complex nawilża skórę, eliminując oznaki zmęczenia. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów w opakowanie, sześć miesięcy od otwarcia na zużycie. No dobra, i oczywiście jak widać zwykła standardowa tubka. Sprawdźmy sobie, jaka tutaj jest konsystencja. Ej, kurde, ja go użyłam dwa razy, a patrzcie, jak ja już go z ten, no, <laughs> zmiażdżyłam i nie wychodzi. Czyli znowu jest, kurde, taka duża tubka w jakimś podkładzie, a w środku wcale nie ma tak dużo podkładu. Już kiedyś raz właśnie było coś takiego, że jakiś podkład używałam pierwszy raz, czy jakoś tak, a tą tubkę to ja musiałam całą zmiażdżyć, żeby podkład wyleciał, bo dali takie wiadro tubę, a do środka tylko troszeczkę tego podkładu. No, taki chwyt marketingowy, że bierzesz taką tubkę i se myślisz, o kurde, ile tutaj tego w środku musi być. Bo bez kitu ta tubka jest niewiele mniejsza niż jakiś krem do rąk, a w kremach do rąk jest przeważnie siedemdziesiąt pięć mililitrów, nie? No a tu mamy trzydzieści. Także nie wiem, po co robić takie tuby wielkie. Ale okej, tutaj mamy wypuszczony ten podkład. Jak widać, yy, ma on taką kremową konsystencję dosyć zwartą, nie spływa. Jak widzicie, kolor też taki wydaje się w miarę jasny, zobaczcie. Fajny taki właśnie jak wanilia, taki delikatny, żółciutki. Znaczy on nie jest właśnie jakiś za mocno żółty. On tak bym powiedziała, wiecie, on jest taki neutralny, wchodzący w lekko żółtawe tony. Czyli coś, co ja lubię. No i nałóżmy go sobie teraz Może najpierw na jedną połowę twarzy. Ostatnio zapominam o tym, kurczę, żeby nakładać podkład najpierw na jedną część twarzy, żeby wam porównać, tylko jadę od razu po całości. Także nakładam taką, no, nie za dużą, nie za małą ilość. Na czoło może faktycznie tak trochę za mało go nałożyłam, więc żeby nie było, dołożę go sobie, ale jak widzicie po takiej cieniutkiej warstwie, no, coś tam bardzo delikatnie jest pozakrywane, ale bardzo delikatnie. Raczej taki efekt właśnie B B kremu drogeryjnego. Tutaj na gąbkę sobie troszkę nałożyłam. Nawet więcej niż troszkę, <laughs> bo tu jeszcze mam. Tutaj mamy teraz takie na tej jednej stronie, kurczę, dwie pompki. Nakładam go sobie pod oczy, kurczę, ale nie nakładałam go wcześniej pod oczy, więc nie wiem, jak on się zachowuje pod oczami. Ale generalnie tak w większości podkładów nie nakładam pod oczy, bo ja to mam tam zmarchy pod oczami i podkłady lubią mi podkreślać te zmarchy. Takie dwie dość spore warstwy tego podkładu mamy nałożone tutaj po tej części twarzy. Ja Was sobie teraz zbliżę, porównajmy sobie, jak to wygląda. Tutaj macie część twarzy bez podkładu, tutaj z podkładem. I ja tak generalnie widzę, że ten koloryt jest fajnie wyrównany. Przypominam, przy tych dwóch dosyć sporych warstwach. Koloryt jest całkiem nieźle wyrównany. Jakieś tam większe niedoskonałości, typu tutaj to, co mam na czole, czy na brodzie i tak dalej, w dalszym ciągu przebija, ale mi to jak najbardziej nie przeszkadza. Wykończenie on ma takie matowe, dosyć mocno matowe. Delikatnie tylko tak właśnie odbija światło. I jak go tak dotykam, to on wysechł i czuć taki jakby puderek pod palcami, ale nie czuję żadnego ściągnięcia, tak jak czasami jest przy podkładach zastygających, że tak aż czuć właśnie, jak wam taki japę ściąga, nie? No to tutaj czegoś takiego nie ma. Nie widzę, żeby podkreślił mi pory. Nie widzę również, żeby je wygładził, także zadziałał na nie tak raczej neutralnie w moim odczuciu. Dobra, to nałóżmy go sobie na drugą część twarzy, też taką dużą ilość. No ale jak widzicie, krycie też można stopniować, bo najpierw nałożyłam go taką malutką ilością, potem go dołożyłam drugą warstwę z tej, z tej, tu, tu z tej strony. I faktycznie to krycie się zwiększyło, czyli można je stopniować. Nie będę sprawdzać, czy można to wystopniować do pełnego krycia, bo tutaj ja już mam, kurczę, łącznie, tak nie wiem, około cztery pompki podkładu na twarzy. A jest to dla mnie ultra duża ilość i ja po prostu się czuję źle w takiej ilości podkładu.
I nie widzę sensu sprawdzania tego, czy jeżeli dołożę sześć pompek, czy łącznie jeżeli sześć pompek na twarz nałożę, czy będzie pełne krycie, bo ja w życiu bym w takiej ilości podkładu nie chodziła. Także myślę, że dla nikogo sześć pompek podkładu na twarz nie będzie dobrą ilością, więc tak jak teraz na niego patrzę, do, do, do takiego średniego krycia mniej więcej możemy z nim dojść, do pełnego krycia raczej wątpię. Jak ja go tak na co dzień używałam, to ja go nakładałam yy, po jednej pompce jakby z obu stron. Teraz jakby mamy dwukrotnie większą ilość tego podkładu. Ale tak jak wiecie, ja zawsze jak testuję podkłady, to ja je testuję po prostu tak, jakbym je nosiła, czyli z tą minimalną ilością, a na filmach zawsze staram wam się pokazać właśnie, czy to krycie można zbudować i tak dalej. Także też jak ja później będę wam mówiła, jak ten podkład mi się sprawdzał na twarzy, to miejcie na uwadze to, że ja testowałam go właśnie mając mniejszą ilość tego podkładu na twarzy. Sprawdźmy sobie teraz, czy on ciemnieje, zmienia kolor i tak dalej, bo tego swatcha, którego zrobiłam poprzednio, cały czas tutaj na dłoni mam. Oj, i tutaj mamy bardzo dużą różnicę. Pewnie nie muszę wam pokazywać, co nakładałam wcześniej, co nakładałam teraz. Oczywiście to jaśniejsze to jest świeży swatch. To, co nakładałam wcześniej, jest to stary swatch. No i jak widać, podkład mocno ciemnieje. I tak też niestety dzieje się na twarzy. Myślę, że teraz y, tak powoli będziecie widzieć właśnie, jak on na twarzy zaczyna zmieniać mi kolor. Jeszcze on nawet nie jest przypudrowany. Y, I to też właśnie ja widziałam w ciągu dnia, testując ten podkład. Także ja go testowałam sobie przez dwa dni, w ciągu jednego dnia robiłam zdjęcia i to też jeszcze będę musiała Was przeprosić, bo e, nie zrobiłam zdjęcia na dworzu, bo po prostu nie miałam czasu w pracy. Te, to zdjęcie, które zrobiłam w ogóle przy świetle sztucznym, to też było tak z dolotu zrobione, także jeżeli chodzi o zdjęcia, to w dzisiejszym filmie niestety <laughs> będzie dosyć biednie, ale ogólnie najbliższy czas w ogóle będzie dla mnie bardzo trudny, żeby znaleźć czas na cokolwiek, także no, musicie to zrozumieć. Okej, to ja sobie teraz y, przypudruję twarz, wykończę makijaż i zaraz wracam do Was ze zdjęciami i podsumowaniem tego podkładu. Makijaż mamy skończony i myślę, że nadszedł ten moment, aby podsumować sobie ten podkład, co o nim myślę po testowaniu go. No i generalnie, tak jak już mówiłam Wam właśnie, że on ciemnieje również na twarzy, myślę, że możecie to widzieć w tym momencie. To nie jest aż takie ciemnienie, żeby u mnie osobiście było to widać. Natomiast w momencie, kiedy ja go nakładałam na twarz, on był dla mnie jakby minimalnie przyjasny, a ściemniał na tyle, że jest dla mnie minimalnie przyciemny. Więc nie ściemniał na tyle, że jest dla mnie ok w sam raz, tylko jest jeszcze przyciemny. Czyli on faktycznie dosyć dużo ciemnieje, ale w moim przypadku akurat to nie jest aż tak widoczne. I tutaj macie pierwsze zdjęcie zrobione przy świetle sztucznym. Zrobią, zrobiłam je jakoś po ośmiu godzinach. Ja zawsze generalnie właśnie jak w pracy e, testuję te podkłady dla Was, to o tej samej godzinie zawsze staram się iść zrobić to zdjęcie.
E, także tutaj mamy zdjęcie po ośmiu godzinach i jak widać, świecenie jest takie dosyć małe, nawet jak na światło sztuczne. E, w świetle dziennym mogę Wam powiedzieć tyle, że praktycznie w ogóle nie było widać, że on się świeci, także no tutaj jeżeli chodzi o to wyświecanie się, to jak najbardziej spoko. Jak widać na tym zdjęciu już mi się minimalnie pościerał z nosa, no ale wiadomo, to jest osiem godzin, ja też co chwilę dmuchałam nos, więc jak najbardziej miał prawo. Ja Wam to zawsze powtarzam, bo nie każdy, kto mnie akurat widzi w tym filmie, musi wiedzieć, że specyfika y, mojej twarzy plus podkładu wygląda w ten sposób, że z nosa podkład jest zawsze starty, ponieważ ja często dmucham nos, więc zawsze Wam to powtarzam. I tak ogólnie patrząc na ten podkład y, po ośmiu godzinach, nie widzę większych ubytków na twarzy. I tutaj mamy podkład już po trzynastu godzinach, jak przyszłam do domu z pracy. I tutaj już widać, że faktycznie to świecenie jest naprawdę ultra mocne. Ale to jest też trzynaście godzin, więc miał prawo, choć z drugiej strony, choćby ostatnio testowałam Wam podkłady, które po trzynastu godzinach również mocno się świeciły, ale nie aż tak jak ten. Tutaj tak samo jak na ten moment patrzę, to nie widzę jakoś super dużych ubytków, ale z drugiej strony ja widzę jakby po całości, że ten podkład jakby wyparował trochę z twarzy. Teraz będziecie to bardziej widzieć właśnie po zdjęciu sebum, bo tutaj mamy następne zdjęcie, kiedy zdjęłam nadmiar sebum i wybaczcie za moją minę, ale robiąc to zdjęcie zastanawiałam się, czy mi się jajecznica nie pali na patelni. <laughs> Więc no, ta mina stąd się wzięła. I generalnie to nie jest nawet tak, że po ściągnięciu sebum ten podkład został jakoś super mocno na chusteczce, choć troszeczkę się tam poodbijał na tej chusteczce, wiadomo, ale jakby po całym dniu ten podkład jakoś tak znikł, tak bardzo równomiernie po prostu jakby wyparował z twarzy. I generalnie dobra, to jest trzynaście godzin, więc jak najbardziej tutaj po aż tylu godzinach myślę, że można przymknąć trochę na to oko. Ale z drugiej strony to inne podkłady lepiej mi się sprawdzają. Także jeżeli chodzi o ten Eveline, tak już ogólnie podsumowując, dyskwalifikuje go u mnie ten kolor, który bardzo ciemnieje. I w sumie ta trwałość, ponieważ mimo że on po tych ośmiu godzinach wciąż nie świeci jakoś super mocno się na twarzy, to on tak później po tych dziewięciu, dziesięciu godzinach zaczyna tak znikać z tej twarzy. I ja mam świadomość, że nie wszyscy potrzebują aż tak długo nosić podkład. Ja na przykład od kiedy zmieniłam pracę, maluję się o siódmej i o dwudziestej około jestem w domu. Także, bo ja pracuję najczęściej od dziewiątej do dziewiętnastej. I o siódmej rano się maluję, później idę jeść śniadanko, się tam dalej ogarniam i wychodzę z pracy o dziewiętnastej, koło dwudziestej jestem w domu i ja potrzebuję, żeby ten podkład faktycznie przez cały dzień wyglądał jak najlepiej. Ten podkład nie wygląda.
Myślę, że to jest dobra propozycja dla osób, którym przede wszystkim nie przeszkadza to, że on zmienia kolor. Będą w stanie po prostu go w jakiś sposób do siebie dopasować. I dla takich osób, które nie, nie noszą jakby podkładu przez większość dnia. W sensie na przykład, nie wiem, pracują na pół etatu, czy wychodzą gdzieś tylko na zakupy i się malują. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Że nie, nie tak, że na cały dzień po prostu. Jak dla mnie ten podkład jest naprawdę mocno średni, ale napiszcie mi koniecznie w, w komentarzach, jak to wygląda u Was. I to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.